Okłamano ciebie na temat tego, co jest rzeczywiście prawdziwe. I to trzyma ciebie w więzieniu Matrix. Jesteś ambitną osobą, chcesz kreować życie na własnych warunkach. Jeśli jesteś osobą, która chce stworzyć swój biznes, który tak naprawdę ma znaczenie, gdzie sprawiasz różnicę, gdzie tworzysz swój biznes, który daje tobie wolność lokalizacji, wyboru, z kim pracujesz i nie chcesz wybierać między czasem, aby żyć, a pieniędzmi, to to wideo jest dla ciebie. Wszystko, co wydaje się prawdziwe, ile możesz zarabiać, jakie są zasady prowadzenia biznesu, twoje obecne dochody, jakie masz ograniczenia, zasady w ogóle prowadzenia twojego życia i biznesu, to tylko percepcja. Percepcja przefiltrowana przez to, w co zostałeś zaprogramowany, żeby wierzyć. Matrix, matryca cała ograniczeń, to nie rzeczywistość. To tylko soczewka, przez którą po prostu nauczyli nas patrzeć. Osoby największego sukcesu, multimilionerzy, ci, co naprawdę żyją na własnych warunkach i wchodzą na kolejne poziomy, dawno odkryli to, że rzeczywistość to percepcja, a percepcję zawsze można zmienić. Podczas gdy ty widzisz ścianę, oni w tym samym miejscu nauczyli się widzieć drzwi w tych samych sytuacjach. Przez następne kilka minut pokażę Ci, jak zmienić swoje filtry percepcji. Ta sama zmiana, która przekształca ambitne osoby, osoby, które są wolne, tworzą milionowe biznesy, żyją na własnych warunkach. Nie chodzi o motywację, to sposób, jak przeprogramować tą matrycę, ten cały matrix. Więc zostań ze mną, aby dowiedzieć się, jak odzyskać swoje bogate życie, pełne wolności. Ujawnię Tobie teraz kłamstwo, które nam wszystkim sprzedano. A to jest to, że nasze obecne okoliczności są stałą rzeczywistością. Że to, ile zarabiasz, to, ile doświadczenia potrzebujesz, żeby mieć sukces, jaki w idealnym momencie musisz znaleźć, mieć takich znajomo-, takie znajomości, tyle się napracować, żeby się wzbogacić. To nie są prawdy. To jest programowanie, czyli dostaliśmy zestaw filtrów percepcji, przez które teraz patrzymy i one tworzą nasze ograniczenia, co możemy, a czego nie możemy. Pokazują nasze możliwości i nasze ograniczenia. Ale to, czego nie chcą, żebyśmy naprawdę wiedzieli, to to, że rzeczywistość nie jest niczym więcej jak świadomość, która patrzy przez te filtry, przez tą soczewkę filtrów percepcji. Od razu zobacz na to logicznie. Jak oglądasz film, w kinie na przykład, patrzysz na ekran i to, co się tam dzieje, wywołuje nas prawdziwe emocje, tak jakby się to naprawdę działo. Płaczemy, śmiejemy się, jesteśmy przestraszeni. To jest nic innego jak strumień światła, która prze-, przechodzi przez kliszę. Teraz zmień kliszę, a zmienisz całą rzeczywistość, która dzieje się na ekranie. I teraz Twoja finansowa rzeczywistość rządzi się dokładnie takimi samymi prawami. To, co doświadczasz, twoje na przykład dochody, jako twarde fakty, ten poziom twojego życia, to, co się dzieje w twoim życiu zawodowym, jak i prywatnym, to tylko światło, które przechodzi przez filtry percepcji, które zostaliśmy zaprogramowani. Innymi słowy, światło, które rzutuje tylko to rozwiązanie, żeby osiągnąć sukces, to musisz. I masz teraz warunki. Kim być, ile się napracować, ile lat. A teraz, kiedy ta prawda była narzucona przez globalną energię, przez globalną świadomość tak naprawdę, poprzez nasze dorastanie, wiele barier, zwłaszcza w sporcie, było przełamywanych. Choćby nawet w sporcie four minutes mile, czyli mila przebiegnięta poniżej czterech minut. Jak przez lata nikt nie mógł tego pokonać, dopóki jedna osoba nie złamała tego kłamstwa i tej matrycy. I wszystko zaczęło się zmieniać. Inne osoby zaczęły również pokonywać ten rekord. Ponieważ matryca ograniczeń, ten cały matrix, to nie jest jakaś zewnętrzna siła, która próbuje nas powstrzymać. To jest zbiór przekonań, założeń, tak zwanych zasad, które nauczono nas, jak tworzyć bogactwo, jak tworzyć sukces, kto może być sukcesem i osobą bogatą, kto nie i dlaczego akurat nie ty. Każdy milioner, każdy miliarder, każda osoba, która osiągnęła swoje cele, rozpoznała tą jedną prawdę. Matryca, Matrix nie jest prawdziwy. To tylko wyrafinowana iluzja stworzona przez zbiorową świadomość, przez zbiorowy program. A kiedy przejrzysz przez ten program, wszystko zacznie się również zmieniać dla ciebie. Teraz różnica między tobą a tą wersją ciebie, która ma życie na swoich warunkach, między tą osobą, która nie ma spełnionego życia, a tymi osobami, które rzeczywiście idą po swój sukces, żyją na własnych warunkach, to nie okoliczności, to nie szczęście, to to, że nauczyli się patrzeć przez te inne filtry percepcji, podczas gdy ty ciągle widzisz przez te filtry, które ci dano, oni widzą przez nowe filtry, które sami stworzyli. Teraz, najgłębsze programowanie, które dostaliśmy. To było niesamowite, kiedy ja zaczęłam studiować ten temat i zobaczyłam, oh my god, jak to mnie ograniczało przez lata udowadniania siebie, ciężkiej pracy, do momentu aż wypalenia, kiedy ja podniosłam się z kolan i powiedziałam, oh my god, co ja sobie wtedy zrobiłam? Dlaczego? I wtedy zada- zaczęłam zadawać pytania. Co odkryłam? Mogę powiedzieć, najgłębsze kłamstwo, najgłębsze programowanie to jest to, w co nas zainstalowano. Przekonanie, że my jesteśmy tu, a tam jest to, co my chcemy, że jesteśmy oddzieleni od bogactwa, od sukcesu, od spełnienia. To jest na zewnątrz nas. Nauczono nas postrzegać jako tą jednostkę wyodrębnioną, która musi zdobyć to coś, napracować się, Że jesteśmy odłączeni od źródła kreacji. I to jest ostateczne kłamstwo, które doprowadza ludzi do tego kołowrotka, tak zwany chomik w kółku, goniący za własnym ogonem cały czas, gdzie zawsze trawa jest zieleńsza, gdzie nigdy nie ma wystarczająco. Na tym tak naprawdę jest oparty cały świat zachodni. Więcej, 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 więcej. Konsumpcja, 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 która doprowadza ludzi do wyczerpania, pustki i właśnie, tak jak mnie, powalenia na kolana i po co to wszystko? Wow, dlaczego tak się stało? Dlatego teraz chcę pokazać Tobie, jak ja odzyskałam swoją klarowność i swoje życie na własnych warunkach, odwracając cały ten program. To, co powiem, jest głębokie i chcę, żebyś naprawdę to zrozumiał, że w każdej chwili tworzysz, manifestujesz, tworzysz rzeczywistość non-stop. Jak? Poprzez swoją świadomość. To, na czym skupiasz swoją świadomość, to dokładnie zaczynasz tworzyć, otwierając swoje filtry percepcji, które skupiają się na tej rzeczywistości, a nie na innej. Kiedy na przykład chcesz mieć wolność finansową, chcesz zarabiać miliony, chcesz podróżować dookoła świata, nie sięgasz po to poza sobą, to twoja świadomość musi rozpoznać ten potencjał, który tak naprawdę już istnieje jako doświadczenie w tej unikalnej perspektywie, w tym oceanie niekończących się potencjałów. Ponieważ nie możesz stworzyć tego, czego chcesz, dajmy na to wolności finansowej, kiedy cały czas skupiasz się, bo zostałeś tak zaprogramowany, że to jest niemożliwe, bardzo ciężkie i do zdobycia i twoja uwaga idzie cały czas tylko na tą możliwość, jakie to jest ciężkie, lat musisz napracować i zapracować na wolność finansową. Dlatego kiedy ty widzisz właśnie tą ścianę, osoby, które już przejrzały przez inne filtry percepcji, widzą możliwości. Jednak to programowanie jest tak głębokie, że my wręcz czujemy emocjonalnie i przekonujemy siebie sami, że żeby stworzyć bogactwo, żyć na własnych warunkach, to musimy naprawdę w pocie czoła się napracować, żeby być tymi właściwymi osobami i zasłużyć. Każda osoba, która tworzy to bogactwo szybko, tę wolność dla siebie, przestała używać, przestała podążać i słuchać tych programów i tych zasad i y, zaczęli działać kompletnie z innego zestawu filtrów percepcji. Innymi słowy, przestali postrzegać siebie jako osoby, które muszą coś zdobyć i udowodnić się. Zaczęli postrzegać siebie jako świadomość, która eksploruje swój nieograniczony potencjał. Przez na przykład narzędzie, którym jest biznes. Czyli zamiast tkwić w czymś, czego nie lubili, w jakiejś pracy i tam siebie udowadniać, ciężko pracować, powiedzieli stop, przecież tak nie musi być. To jest tylko jedna z perspektyw. Jaka jest inna dla mnie możliwość? I tu jest wtedy kreacja świadoma, kiedy ty wychodzisz z tego programu, który było ci powiedziane, co ty musisz zrobić i zaczynasz wychodzić spoza ram. Nie mówię o strefie komfortu, w ogóle zaczynasz robić tak zwany skok kwantowy. I widzimy, jak niesamowite biznesy są tworzone dosłownie w tak krótkim czasie, co można było powiedzieć, że jest to wręcz nie do pomyślenia.
A jednak, kiedy przestajesz postrzegać to, co chcesz, na przykład pieniądze, jako coś trudne do zdobycia, zaczynasz postrzegać to jako energię, która po prostu płynie naturalnie, która jest. I kiedy zaczynasz to obserwować, wchodzisz w świadomość obfitości. Zaczynasz widzieć okazje, przyciągać odpowiednich ludzi, projekty. Zaczynasz innymi słowy otwierać się na tą nową perspektywę, która do tej pory była zablokowana, bo ty cały czas patrzyłaś się, patrzyłeś się na to, co jest w tym momencie, jako jedyny wybór. Ponieważ zmiana filtrów percepcji zaczyna zmieniać wszystko. Te same okoliczności, które przez program ograniczeń widzisz jako przeszkody, poprzez program obfitości zaczynasz widzieć jako okazję, jako możliwość do stworzenia czegoś nowego, jako możliwość wyjścia na nowe rynki na przykład. Kiedy w końcu przejrzysz przez ten cały program, dzieje się coś niezwykłego. Ten cały matrix, ta matryca ograniczeń zaczyna tracić moc nad tobą, zaczyna się rozpuszczać. To, co kiedyś wydawało się absolutnie niemożliwe, teraz pokonujesz tą barierę, ponieważ ty siebie widzisz z innej perspektywy. Ty masz samo koncept kompletnie inny. Ta praca, w której myślałeś, że jesteś uwięziony, że to jest jedyna opcja, przez nowe filtry percepcji staje się dla ciebie doświadczeniem, szkołą biznesu i bierzesz z tego co najlepsze, bez walki, bierzesz co najlepsze, bez zmagania, bez udowadniania, bierzesz i ruszasz w nową podróż z nowymi możliwościami. I nagle te zasady, które myślałeś, że musisz przestrzegać, że musisz udowodnić siebie, zauważysz bardzo szybko, że to był program, czyjś program zazwyczaj naszych rodziców, którzy nas wychowywali, czyjeś opinie, czyjeś zasady włożone w nasz umysł, które teraz przestają mieć sens dla ciebie i widzisz, jak ciebie ograniczały. Zrozum tą jedną rzecz, że to, co widzisz, na przykład swoje odbicie w tym momencie w lustrze, reprezentuje tylko ułamek, ułamek ciebie. Zostałeś zaprogramowany, żeby identyfikować się z fizyczną formą siebie, jakimś tytułem zawodowym, ile masz pieniędzy na koncie, ale poza tym wszystkim jest twoja nieskończona świadomość, twoja prawdziwa natura, która może stworzyć absolutnie wszystko. I to jest niesamowite, ponieważ pracując z tysiącami klientów, kiedy zmieniła się ich perspektywa, kiedy zmieniło się samo postrzeganie, ja widziałam na własnych oczach, jak ich filtry percepcji zaczęły się otwierać na inne możliwości dla siebie, ponieważ przestali siebie oceniać z tego starego programu, z tego więzienia Matrix, że tak musi być, że ty musisz to zrobić. I nagle zaczynają tworzyć dla siebie wolność. Wow. Pomyśl o tym tak, jako pryzmat, który rozbija białe światło na różne kolory. Czyli pryzm rozbija światło na różne kolory, ale każdy kolor zawiera pełną moc oryginalnego światła. Ten matrix ograniczeń rozbija nieskończoną świadomość nieskończonych możliwości dla ciebie na tylko jedną możliwość.
Tylko ta praca, tylko jak zrobisz to, te pięć kroków, osiągniesz sukces, inaczej nie. Musisz mieć taką rodzinę, taki dom, taki samochód, żeby mieć sukces. I to jest niesamowite ograniczenie, bo jak możesz sięgnąć po swój talent i po życie pełną piersią, pełną parą, na swoich warunkach, jak jesteś wciśnięty w jakiś ciasny blok ze ścianami, nie możesz się ruszyć. Bardzo ciężko jest naprawdę spełni-, mieć spełnione życie, kiedy działasz tylko linow-, liniarnie, idziesz w jednym kierunku. I kiedy to zrozumiesz, ten Matrix, który ciebie ogranicza, że jest tylko takie życie dla ciebie, masz takie ograniczenia przez te osoby, przez te finanse, przez tą pracę, że spoznasz to, że to jest tylko Matrix, który wyświetla tobie iluzję, w którą każe tobie wierzyć. Przestaniesz w to wierzyć i Matrix będzie tobie służył jako pole gry do różnych możliwości. Więc jak faktycznie przeprogramować te swoje filtry percepcji? Jak przestać widzieć ograniczenia, które są w twoim życiu i wydają się prawdziwe? Numer jeden. Zaczynasz od rozpoznania ograniczenia i zauważasz, że to ograniczenie, które postrzegasz, to jest dezaprobata, czyli nie akceptujesz takiej sytuacji finansowej, takiej sytuacji twojej życiowej, nie akceptujesz tego i walczysz z tym. A kiedy idzie twoja energia walki z tym czymś, Matrix ciebie ma, bo ma twoją energię i twoje skupienie. Zaczynasz walczyć z pieniędzmi, z pracą, z pracownikami, z ludźmi, z żoną, z mężem. Zaczynasz walczyć. To jest wtedy to zmaganie, to jest wtedy ta walka. A Matrix karmi się twoją dezaprobatą, czyli brakiem akceptacji siebie i sytuacji, bo wtedy ma twoją uwagę, wtedy chwyta twoje filtry percepcji i pokazuje tobie tylko ten jeden, to jedno rozwiązanie. I osoby tam utykają na cały czas walce, nieakceptacji, dezaprobacie swoich reali. Teraz rozwiązanie. Gdy tylko uwolnisz tą całą dezaprobatę poprzez akceptację, jest to niesamowity proces. Jest to proces, który możesz szybko zrobić. Nie udając, że wszystko jest idealne, absolutnie nie udając niczego, tylko uwalniasz dezaprobatę i walkę i rozpoznajesz, że twoje obecne okoliczności to jest tymczasowe doświadczenie, które obserwujesz, bo miałeś taki program, taki program włożony do sw-, przez swoje filtry percepcji, do swojej podświadomości. I wtedy przestajesz walczyć z tym Matrix. Jakby zamykasz przeciek energetyczny i zaczynasz używać swojej świadomości zamiast do patrzenia na to, co ci się nie podoba i walki, na kreowanie tego, co prawdziwie, świadomie chcesz. Ale większość osób nie ma świadomości nawet, czego chce, nie ma krystalicznej klarowności, czego chce, bo jest tak pochłonięta chaosem walki z tym, czego nie chce. Przestajesz widzieć wtedy konkurencję, z którą musisz walczyć, zaczynasz widzieć możliwości do współpracy.
do ekspansji. Przestajesz widzieć cały czas przeszkody i zaczynasz widzieć świat, który aranżuje wszystko, aby ciebie rozwinąć, aby zrobić ekspansję, aby dać tobie wyzwanie, abyś wszedł, abyś weszła na wyższy poziom. I tak ludzie świadomi zaczynają tworzyć swoje życie na własnych warunkach. Na przykład przedsiębiorcy, milionerzy nie zmieniają najpierw swoich zewnętrznych okoliczności, wszystko pozmieniam na zewnątrz. Nie, oni najpierw pracują z wewnątrz, zmieniają swoje filtry percepcji. Innymi słowy, tworzą nową tożsamość, która jest wolna, otwarta i widzi, postrzega możliwości, a nie ograniczenia. Kiedy uwolnisz tą dezaprobatę, tą zaprogramowaną dezaprobatę, świadomość otwiera się na nowe możliwości, aby dosłownie pokazać Tobie, co jest dookoła Ciebie i w biznesie, jak i w Twoim życiu. Strategie budowania biznesu, na przykład, których wcześniej nie widziałeś, chociaż były dostępne, ale Twoja uwaga szła cały czas na walkę. Ludzie, zasoby, projekty, oferty są dostępne, jest ich masa, flow. Ale kiedy Ty masz cały czas obserwację braku, to Twoja świadomość skupia się na braku i więcej Tobie tego daje. Jeśli czujesz, że chociaż trochę z tego jest prawdą w Twoim życiu i, i chcesz uwolnić się od Matrix, chcesz zmienić swoje filtry percepcji i w końcu postrzegać okazję, a nie walczyć z tym, co Ci się nie podoba, to przygotowałam trzystopniowy proces, który pokaże Tobie dokładnie, po pierwsze, jak zidentyfikować ten program dezaprobaty, który cały czas Ciebie trzyma w skupieniu na walce i zmaganiu, jak uwolnić właśnie tą dezaprobatę i walkę i jak stworzyć i zainstalować nowe filtry percepcji, które pokażą Tobie możliwości Twojego życia na Twoich warunkach. Ten proces pomógł mi stworzyć moje życie na własnych warunkach, jak ja to mówię, wolność z laptopa, wolność lokalizacji, gdzie mój zespół również pracuje zdalnie. Pomógł tysiącom moim klientów. I teraz chciałam Tobie dać ten proces jako prezent. Link do pobrania jest poniżej. Jeśli Ci się to podobało, daj like, subskrybuj, żeby oglądać kolejne odcinki i do zobaczenia.